Duma Stolicy.pl w przerwie spotkania. Naszym gościem Radosław Majdan, dawno nie widziany na Polonii, a właściwie niedawno, bo widzieliśmy cię na Warcie Sieradz dzisiaj troszeczkę w słabszym składzie.
Niedawno, tak jest.
Jak się podoba na razie ta trzecioligowa Polonia?
No, wydaje mi się, że w dzisiejszym dniu trochę lepiej niż ostatnio na tym meczu niż z Wartą Sieradz. Są akcje ofensywne, szkoda, że bramkę stracili, tak, ale jeszcze mamy 45 minut. Także jest czas na to, żeby odrobić, ale no, dzisiaj jest jakiś taki załążek gry ofensywnej, także lepiej to wygląda zdecydowanie w ataku niż 2 tygodnie temu.
Nie byłbym sobą, jakbym cię nie zapytał o bramkarza Przemka Kazimierczaka. Jak go oceniasz?
Wiesz co, widziałem jego fragmenty meczu ostatniego wyjazdowego, gdzie bronił bardzo dobrze. No dzisiaj ta bramka trudno, nie ma tutaj powtórek, więc ciężko tak na gorąco, czy mógł jakoś inaczej się zachować niż tą piłkę, no, gdzieś wypadła mu przed siebie i później już leżał, więc nie mógł się pozbierać i wpadła bramka, także no, tak to się mówi, doświadczenie nauczyło mnie, że na gorąco z trybuny to nie powinno się oceniać, bo można komuś zrobić krzywdę, także tutaj na pewno i trener przeanalizuje te błędy. Natomiast w tym meczu, w którym go widziałem ostatnio, właśnie w tym wjazdowym, bronił bardzo dobrze.
Krążą słuchy, że chcesz do Polonii wrócić w bardziej ambitnej formie. Możemy już coś na ten temat powiedzieć, czy jeszcze nie?
Znaczy, no, nie jest tajemnicą, że została stworzona spółka akcyjna, więc jeżeli to wszystko, że tak powiem, przybierze do taki rozmiar, że rzeczywiście będzie szansa na to, że będziemy mogli tutaj Polonii pomóc i że tak powiem, dojdą do tego różni ludzie, którzy tutaj za pośrednictwem i zachęceniem trenera Engela dołączą się do tego, to myślę, że to będzie coś bardzo dobrego i dla Polonii, dla piłkarzy, dla kibiców, dla miasta. Także liczę na to i byłoby mi przyjemnie, gdybym gdzieś w tym projekcie uczestniczył.
Liczyliśmy, że twoją drugą połówkę spotkamy dzisiaj tak samo.
Małgosia nagrywa program, także dzisiaj nie dlatego, jak ktoś sugerował ostatnio, że jej mecz się nie podobał, nie, dlatego, bo ma pracę, nagrywa program, także jest poza Warszawą.
A na Polonii się jej podoba?
Tak, no oczywiście, także na pewno jeszcze się to pojawi.
Rozumiem. Dziękujemy ci ślicznie.
Dziękuję. Dzięki.